Oj, oj, oj. Strasznie się nudzę. Mam super Zingsy, ale żadnej nie mam saszetki. Nawet nie mogę sobie pooglądać, bo już widziałem wszystko. Co mam teraz robić? Nudzić się. Nudy. Nudy, nudy, nudy. Co ja mam robić? No co ja mam robić? Może po prostu coś innego znajdę. Tylko co? O, tata chyba idzie. Może coś będzie miał ciekawego. Co to może być? O, słyszę nawet dźwięk. To chyba saszetki Super Zings. Synku, proszę, Super Zings. Czwarta seria. Ciekawe, co tam może być. Trzymajcie kciuki. Ach, jak się to otwiera w ogóle? A, przestań. Co to jest? Nie wiem, co to jest. W dodatku. O, i co jeszcze? Zły coś. To jest jabłko ugryzione. Teraz wiem, co to. A tego nie wiem. A wy, widzowie, wiecie? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. I jeszcze, co może być? O, taka karteczka. No i takie są obrazki. No i... O! Przeczytam ten napis. Kids Kazon. To jest do wygrania. Gdzie jest mój fajny Super Zings, który chciałbym go mieć? O, jest to jabłko. O, tutaj jest jabłko. No i gdzie jeszcze jest mój, którego jeszcze wylosowałem? Którego nie znam. Widzowie, widzicie gdzieś takiego? Nie widzicie. No ja też nie wiem. To pora na kolejny saszetki. Ratunku, pomocy! O, jestem uwolniony. Teraz otwieram kolejną. Ach.
To jest miotła i parasolka. To znaczy parasolka, trudno się mówi. No i kolejna karteczka, którą już mam. Taka sama, żadnych nowych obrazków. To gdzie jest? Jest. Gdzie jest ten Super Zings, którego jest? Gdzie jest ten Super Zings? Widzicie gdzieś go? No, nie widzicie nigdzie. O, jest parasolka, tylko w innym kolorze. No i zła miotła. Może na drugiej stronie. Widzicie gdzieś to? No nie widzicie? O, to jest ta zła miotła. To chyba wszystkie. Ale gdzieś muszę je ładnie poustawiać w tych super starych Super Zingsach. O, teraz mam dużo bohaterów. Mogę teraz stawać do walki. Szkoda, że nie było jakiegoś unikata. Bym miał do kolekcji. No i dla mnie to się skończyło zbieranie. Ujujuj. No to chyba już koniec. <laughs> Teraz mam fajny super Zingsy. Mam złe jabłuszko. Mam złą miotłę. Mam super bohatera, nie wiem co to jest. I parasolkę dobrą. No i miska owoców dobra. Maska nurka dobra. No i kręgiel dobry. Widzowie, ile jest więcej bohaterów czy złoczyńców? Bohaterów. Macie rację. Bo jabłko złe i miotła zła? To jest mało, tylko dwa. Tu. Mam jeszcze plecaka. Zaraz tu przyniosę. O, takiego mam Super Zings. I go tutaj gdzieś postawię. Na przykład obok złoczyńców chyba. Ach, nie dosięgnęłam. Ej, zaraz, zaraz, ja umiem się dosięgać. O, udało mi się. Teraz ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 Super Zingsów. Wow.
Och, stary śmieci od Sededejsa. A wy widzowie, ile macie Super Sixów? Napiszcie w komentarzu. I nie zapomnijcie, czy macie dużo bohaterów, czy złoczyńców. Bo ja mam mało złoczyńców, super! Pokonamy superbohaterowie tych złoczyńców. I w dodatku nowych. To pa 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 ra, pa pa pa. Do zobaczyska. Dajcie łapkę w górę. Dominiczko, przyszedł do ciebie. No to jeszcze nie dawajcie łapki w górę. Bo Nikoś przyszedł. Uhuhu, jaki wielki bałagan. Karteczki to możesz sobie zostawić, a ja te papiery wyrzucę. Okej. Wow, wiesz? W czwartej serii te figurki można zdobyć dwa. Jedna saszetka, a dwa figurki. Więc to było jabłuszko, miotła, takie coś i parasolka. No tak. To sobie tu pooglądamy. Uhuhu. Najbardziej dla mnie to jest zły ten. I to w ogóle masz. A który jest dla ciebie najbardziej zły? Ja nie wiem. To pooglądamy dokładnie. A wy widzowie dajcie łapkę w górę. I chciałam to powiedzieć, jak ty przyszłeś. Okej, pobawimy się Super Sixami. To papara papa. Do zobaczyska. Hej. Widzisz, jak jest fajnie? No.